Witam, z tej strony Antoni Jankowski stacja rozpłodowo-lotowa Dobry od Polsko przedstawiciel portalu aukcyjnego Amazing Wings i producent minerałów, Power Mix minerałów. dzisiaj jesteśmy w Obrafo u mnie w klubie i jest sprzedaż gołębi z Ligi maratońskich od pana Paskala z pokażę wam to jak u nas wygląda taka sprzedaż widzicie ludzie są tak wygląda nasz klub tu macie e, karmy na sprzedaż i inne rzeczy siedzą koledzy z klubu no. tutaj karmy mamy na sprzedaż od nas tutaj w klubie, w lokalu tak to wygląda dzisiaj atmosfera jest, winko piwo a innych alkoholi chyba nie ma tu panowie są na aukcji pokażę wam bardziej Yy, tą stronę sprzedaży, nie aukcji tylko sprzedaży bo to jest sprzedaż Głębi sprzedaje Pan z Holandii jak okay, widzicie Hello Hello Who is Peter Strike To Pan Peter Strike Think... Marathon diving Jet. You speak English? Yes uh, uh, I, I make video on my YouTube channel I sell 2000 3000 pieces a year to Poland From Holland in Belgium I work with Lorenzo Nico van der Bergen Tony Moi, many, many more, but... the price? Y, e są na sprzedaż cenie y, 125 euro, a tutaj te co są po 150 euro. Jak widzicie, to są mutki. Jakie pan oferuje? Dużo gołębi widzę, jest z gołębi Franka Zwirsa. Frank Zwirs, o przepraszam, Frank Zwirs. Bardzo dobrze leci gołębie, gołębiami na maratonach. Uznane nazwisko w Holandii. Możecie zobaczyć jego profil na Facebooku: Frank Zwirs Maraton Diven. Maraton Pigeons, przepraszam. Tutaj jest naprawdę, widzę bardzo drobne gołąbki. U nas w klubie jest paru specjalistów od maratonu. Między innymi pan Erik Herbots, który bardzo dobrze lata na maratonach. Na maratonach. Widzicie? Taki rodowód Pan Peter Strike sprzedaje I maratońskie Bardzo malutkie, drobne Małe gołąbki O Leona Roxa widzę Zwartie Też mam od Leona Rexo, Roxa z Don Leo Zwycięzcy Barcelony. Tu widzicie Frank Zwirs Naprawdę szkoda, że nikogo tu z Polski nie ma, bo byście mogli kupić bardzo fajny materiał, ponieważ pan Frank Zwierz ma niedużą hodowlę, i... niedużą hodowlę. I bardzo dobre gołąbki. Naprawdę Tutaj też widzę Leona Roxa.

What do, you, what do you say? What do you say about me? Did you did you play the first and he the tenth? Well, where well, first? <laughs> <laughs> not true, not true. <laughs> <coughs> I, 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 I play with the lot young and this year. Yeah, so. yeah. yeah. From, uh, ik ik spel deze jaar hier. Ah, hier? Ja, in augustus. En mijn jongeren uh, waren van uh, juli en eind of juni. Uh, geen succes, geen sans. Hier allemaal Next year. spelen met leid. year. jaar. Ah. Dan zijn dat jaarlingen. Ja, ja. Ik heb. Dat je meest durft. Eri.

from uh, Frank Zwiersend top Ja, ik heb origineel van Frank. Ja. Een van de beste in Nederland met ja. marathon, hè? No? Marathon. Een een kleine hok, niet grote farm. Ja, nee nee, dat moet. Na. En hier is goed. Ja. Deze. Ja. Leo Rocks. I have from the Barcelona winner van Leo Rocks. Ja. Don Leo yeah ja, given Barcelona I have from Don I have from Don Leo younger uh, sorry I have in my loft uh, old old cocks old cocks from uh, Don Leo from the Barcelona winner from Leon rocks yeah I have original widzicie panowie oglądają bo są tutaj This is very good pedigree. Ik heb I, kept, uh, I from uh, From Mad Max yeah. Jak widzicie, panowie, interesy, robią biznesy. Tak to u nas wygląda. Tak do 12 będzie trwała imprezka. Widzicie, tam jest mistrz oddziału siedzi siedzi. sprincie, pan Kämpner, widzicie, tam pan po od lewej pierwszy zabarem mistrz maratonu. Trzy lata pod rząd, najlepszy gąb na świecie w maratonie, pan, pan Erik Herboc. To nie jest rodzina z Herbocami. Tutaj widzicie, pan w okularach, Freddy Divers, jeden z tych sekretarzy w klubie. Jak atmosfera jest fajna. I tak jest za każdym razem, jak jest tutaj impreza. To pan, pan Strike, w, pan Strike w Holandii. Die twee taar. Ja. Dat is een half, een half broer van, van deze, nou. Dat is een dooflaag. Ook dat ja, ja. Dat is een doffer. Dat is een doffer, dat is een doffer. Daiwina. Daiwina. Dat is een Vini. Dat is een Daiwina.

Yeah, what? I make video from my YouTube. Van strike, strike, Scotland, Netherlands, strike, and your name? Your name? Name. Blues. Blues. Van Blues, Belgium. what is do you play? Obrafotinen, Obraftoten. You <coughs> play? Obrafotinen? Oh, nee, heren. You can't heren Ah, heren. Voor we, we, uh, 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 mij is Scherpenheuvel 24 kilometer auto puntig, 24 kilometers maart Hoe is goed in jouw club? Goed speller. In jouw club, goed speller. Een goede Dijvenmerker in jouw club. Ik? En and hoe andere? Ik ben Barcelona-specialist. Ah, maar in uh, sprint? En de rest niks. In sprint en middenvond? Mij niks. Maar in die club? In die club? Eddie Strowen? Eddie speelt in die club? Wij Plenen, kleine voetbal. grote allemaal. Yeah, uh, uh, ja, bot. Welk daarvan welk kent? Naam? Naam vijf. kampioenen. Kampioenen toch? Allemaal kampioenen, hè? Ja, yeah, bot. Allemaal, hè? Uh, uh, can you ask him uh, which ja. fencer is good in his club? Hé, hey. Spreek je goed pools? Yeah. Ja. Dan noem ik hem niet. Dan <laughs> I ask him who's who plays in who's his club the top man. good who's the top man? Go. I play here first season I buy a house here and I play first season I buy house because of the pigeon business Can I see on the movie and about good location to play here? I can play every distance in my location How many you sold? Uh, a couple yes. Huh? Ty mówisz po polsku? E, spytaj się go, kto w klubie u was, e, d, kto u niego w klubie dobrze leci na sprincie ani na, na midpoint. Albo jaki hodowca jest znany u niego w klubie? bo tych nie na sprint, nie nie a kto jest taki znany hodowca u nich? Ich kenne tylko tych, którzy są w tym lokalu i w tym lokalu. Chodzi o to, że oni są w takich samych miejscach. Nie, nie. Na przykład nie. Nie, no, nie. Na przykład, na przykład. Z tym przykładem. Tutaj w klubie na przykład nie. Dobry jest na sprincie kempenerz albo Breiners. A u was? On nie wie, On nie tylko, wie, a. Za na, za Aha, a. Ty z Polski jesteś? Uh, mama z Polski. Aha, To no dobrze. Good. Polska jest pra... z jest good. Je, malady, eh? Eh? Ty też głębię masz? Uh, nie, o, tylko ma dziadek. A, dziadek, a. No, ale Aha. Okay, okay. Opa. G good, good? Brave, brave pompij, dat is hem slaap. Wat is de diamond voor marathon? Very good. Uh, nog niet, hè? Marathon nog niet, hè? <laughs> ja, dus, uh, <laughs> al gehoord, hè? is tussen. daar is hè, Zeg Zeker trouwens. Die mens zijn duifjes. Die kan nog niet marathon spelen omdat ze nog te jong zijn. Mam indyjskie plany, jeszcze nie pana jeszcze nie są. I go, I, go, I, go, I know, to, yeah, I, I I know this, yeah, because they are youngsters, but in the future they uh, can play good maraton, yeah. But this uh, for marathon uh, a nie good, a good for to są dobre gołębie do rozpowodu na quakersie, ale nie do lotu. deze no, is voor kwekken, niet voor vliegen. Deze duiven. Nee? Nee, nee. Ja, want vinden ze ja, nee, die Je ziet Dit is deze duif vrouw Je ziet? He eet, I think he uh, eetwoud. Dorst. Dorst. Dorst heeft ze dorst. Oh, uh, een klein beetje drinken, hè? Nou ah, ja, want potkes, Maar Erik, Erik heeft geen potjes meer drinken, hè? Oh, Waar mag je drinken? Kun je wachten? Tot Marathon David niet drinken. Marathon David sterk. Ja. <laughs> Oké. Okay. Kom eens hier, kom eens kom eens hier. Ja? Kom. Ik ga nog meer dichter tegen dat ik al een paar keer in Barcelona de lossing gezien heb en die komen daar buiten uit de korven, die vliegen er moe, en die gaan op taxi van een blok appartementen en die kijken rond en dan zijn er die direct doorvliegen, die hebben geen dorst. maar die blijven zitten, die zijn allemaal dood van hun dorst. Je moet je dus leren drinken in de manden, in het transport en die dat kennen. Die gaan niet. op het dak zitten van een blok, blok appartement. Yeah. Ik know this. Ik heb dat gezien, Ik heb het nog Ik I know. Ik het Ja, ik begrijp het Ja, ik begrijp. Ja. Ik ja, begrijp. Ja. Ik begrijp. niet. Ik niet. drinken, Vitesse moet niet. drinken. Ja, maar niet. Ik heb het niet. Ik heb het Ik niet. Ik niet. Ik ja Z, ze średniego dystansu, i też siadały na blokach niektóre. Y, moim mieście, powiedz, że w moim mieście w Polsce możesz mi powiedzieć, dziadkowi, że mnie jak było wypuszczane gołemy, to było wypuszczane minimum 20 tysięcy, 25. I, I to były na przykład loty 200 km, 300, 400, i też siadały na blokach. No możesz powiedzieć Dzicie tak u nas wygląda. Pan Strajk ma dużo gołębi od Franka Zwirsa i Leo Roxa czyli od hodowców, co ja też posiadam. Fajne gołębki, naprawdę małe, ale drobniutkie. and now I have to 300 km to get the documents to go to the top of the mountain can you show one good from on the video Sorry? can you show one on video good With the, in your hand you can, which one? which one do you think is the best you can show on the video in your in the hand Mr.Past here will present us one Leoroksie Proszę zobaczyć jakie malutkie gołębki drobne Leoroksie small, small like uh, uh, swillows Very small pigeons Proszę zobaczyć Gołąbki się mieszczą w jednej ręce Malutkie gołąbki naprawdę Wiadomo jak oko upstrego gołębia to zawsze jest Ładne, ten ma jeszcze ciemne, bo jeszcze nie rozbarwiło się dokładnie, ale gołąbek jest piękny. Także widzicie, pan sprzedał kilka gołębi. To nie była aukcja, tylko sprzedaż taka u nas w klubie, są organizowane. Także to by było na tyle. Antoni Jankowski, stacja Rozpodoba Notowa Dobry od Polsko, przedstawiciel portalu aukcyjnego Amazing Wings i Producent minerałów PowerMix Minerał. Pozdrawiam wszystkich, życzę udanej niedzieli.